No i mamy czwartek, witamy, witamy. Wczoraj już zaciągnęliśmy większość ścian, sorry za te światło, ale kurka, muszę świecić w tej piwnicy tutaj. Tutaj tak to wygląda, tamta wnęka też zaciągnięta. Tu już też, już to suche jest, więc będzie można nakładać dzisiaj hydrobarierę na to. Tu nam jeszcze zostało to do zaciągnięcia. Tutaj. I ta klatka schodowa, ale to już malutkie ścianki, także to jest moment i to będzie gotowe. No i tyle i lecimy. Szybki update. Ściany już poschnięte tutaj, tu już też naciągnięte. Aż do samej góry, klatka schodowa. Także tutaj dziura zatkana. Tutaj wyleweczka zrobiona. Tutaj pójdą płytki, zrobiliśmy też folię, daliśmy, żeby wilgoć nie podchodziła od spodu. No i co? I ruszamy z hydroizolacją na wszystkie ściany. Wszystkie ściany, które już są suche oczywiście. Drodzy widzowie, teraz chcę Wam pokazać, co robi Marek. Tutaj naciągamy na ścianę. Po polsku to się hydroizolacja nazywa. Po naszemu to się nazywa tanking.
Moje...
Po markowemu jak się to nazywa?
Chciałem wam wytłumaczyć, co robią moje nozdrza w tym momencie.
Marek.
Filtrują bardzo brzydkie zapachy, które wydostają się z Sebastiana. Jakbym mógł, to bym wam przekazał. Jest to obrzydliwe. Jest to obrzydliwa obrzydliwość, co tu teraz muszę wdychać.
Niestety takie są ciężkie warunki. Widzicie?
A szkodliwego nie chcę płacić.
Naciągamy. Wpierw Marek musi zrobić w tą stronę. W poziomie leci. Następną warstwę w pionie. Wedle zaleceń producenta tak się robi. Dwie warstwy. Raz tak, raz tak. Tutaj podłoga była zrobiona wcześniej już, więc jest izolacja w podłodze. Więc najeżdżamy tylko kawałek z 20 cm od rogu.
I tyle, podłogi już nie trzeba izolować, mazać.
Mazać.
Taka zabawa. A na to polecam płyty gipsowe. Suche tynki.
Wiesz, o co chodzi.
Wiesz, o co chodzi. To czemuś taki brudny jest? A, wysypało się na ciebie.
Samo.
Samo?
Samo się to wysypało Sebku na mnie, wiesz?
O, to trzeba uważać.
Ale
A nie być taki.
słowa na ryj się mi teraz zbierają.
Czemu?
Bo to się stało drugi raz dzisiaj.
Aha, a to jest odpłata za to, że mi na buty nasypał.
Aha, czyli raz na buty i 16 tysięcy razy na...
Na twarz.
No.
<laughs>
Fajnie.
Moi drodzy parafianie, tak to wygląda. Część ścian już dwie warstwy naciągnięte.
No. I smród. Po raz kolejny.
I część ścian tylko jedna warstwa.
Straszny dzień dzisiaj.
Tutaj, tam jutro nam zostanie klatka schodowa.
Jeden spółki.
No i co? Wyschnie, można kleić płyty na to.
Fuj! Seba, jesteś ohydny. Zaraz żygnę.
A tam troszkę.
Jesteś ohydny.
Siemanko i mamy piąteczek. Jadę teraz po materiały. Pyk, skręcimy do Travisa. Travis Perkins, jeden z naszych ulubionych sklepów budowlanych. Można wynegocjować dobre ceny. <clears throat> Gdzieś tam ludzie narzekali na, chyba to na TikToku było, budowlańcy też z Anglii narzekali na Travisa, że drogo, że takie ceny. Ale to są farmazony. Ceny mają dobre, wystarczy u nich cały czas robić zakupy, to jak masz konto trade'owskie z nimi, to można się dogadać. Ci zrobią taką cenę, że będziesz zadowolony. To, co pisze na półkach, na cenach, to w ogóle się nie patrzy na to, bo podchodzisz do lady i zupełnie cena jest inna. Dobra, jadziemy, już prawie jestem. A mi się kawy chce. Jak jeszcze kawy nie piłem. Jeszcze trzeba będzie jakąś kawę ogarnąć jeszcze na stacji może. Pyk. I wjeżdżamy do Travisa. Pokażę wam, po co jadę. Jadę po samopoziom. Musimy wylać dzisiaj na podłogę i wezmę jeszcze chyba izolację do sufitu. Tak się mnie zda się. No i tak. O, ktoś mi tu narysował wielkiego ptaka na busie z tyłu. Ale chyba czarzyło. Materiał kupiony, samopoziom, izolacja. Lecimy do roboty.
Ajajaj. Co to? Od kogo bym też to był? Kto to tu jest? Marek Disco, wyłącz na razie, bo muszę nakręcić wideo. Daj ta pauzę. Bo nam copyright zrobią. Możemy już jedynie muzykę taką wpuszczać, która...
Tego na pewno nie znają.
To na pewno znają. Ściany suche, uszczelnione. Tutaj Marek jeszcze drugą warstwę zrobi za chwilkę. Tu zrobi po dwie warstwy i będzie gotowe. Pod co będzie gotowe, Marku?
Tankować domy.
<laughs> Chyba przez weekend. <laughs> Pod płyty gipsowe będzie.
Co robi takie miny?
Nie wiem.
Pozdrawiamy Piotrusia.
Którego Piotrusia? Naszego Piotrusia?
Naszego.
Trochę tu ciemno, nie? To na czarno pomalowane.
Ciemno jak szkielet. Taka sytuacja.
Dobra. No i izolacja do sufitu poleci teraz.
Kawę pijemy, to prawie by jaki kawał powiedział, ale...
I czas na samopoziom. Ściany mamy prawie już gotowe, także można wylać samopoziom. Już tu mam namieszane w wiaderku pierwszy worek. I idziemy wylewać. I następne wiaderko wylewamy. Samopoziomu. Czekam, takiego boba mam. A nie. Wydawało mi się. I pyk. Jeszcze tam dalej. I pyk. I pyk. O, i tak się fajnie leje. <laughs> Tak się pięknie leje samopoziomik. Jak to mówi mój ulubiony youtuber, salut majstry. Dzisiaj piąteczek, kończę troszkę wcześniej. Marek już o wiele wcześniej skończył, gdyż pojechał na wycieczkę, ale to wam pewnie opowie, jak wróci w przyszłym tygodniu w filmach. Ściany przygotowane, podłoga przygotowana, więc przyszły tydzień ruszamy. A, i sufit też ocieplenie wsadzone, więc w przyszłym tygodniu ruszamy z płytami gipsowymi. Potem plastrowanie, malowanie, montaż małych drzwi tam, żeby zrobić do piwnicy. No i płytki na podłogę polecam. Na podłogę i na schody. Także w przyszłym tygodniu przy odrobinie szczęścia <laughs> powinniśmy to skończyć. Także śledźcie nas dalej. Będziemy na bieżąco update'ować. Życzę miłego weekendu. Bawcie się dobrze, z głową oczywiście. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. A, Drogie panie, w poprzednim filmie proszę wbijać komentarz, jeżeli chcecie brać udział w losowaniu, jak osiągniemy 200 subów. Bajo.